Od liceum mówią na mnie skwarek, pochodzę z Piask, mój pseudonim H Z O P, który parę lat już znasz, wiesz. Nie mówię pas, cały czas robię swoje, mimo tego, że się ciągle pienią zawistne gnoje. To gówno mnie obchodzą wasze durne wypowiedzi, tak jak gówno mnie obchodzi, co w waszych baniach siedzi. To jest moje życie, z którego wypierdalać mogę dać ci swój rap, ale od reszty wara. Bo nie piję i nie palę z tobą, no to jestem zły. I dlatego, gdy nie widzę za plecami, szczerzysz kły. Cenię normalność człowieka, nie pseudopozerę, cenię sobie prywatność, cenię to co szczere. Z drugą połową spędzam spokojne chwile. Mam zaufane grono, z którym obcuję i żyję, z którym wódę piję i kozackie szyty palę, a pierdolonych lapców zawsze na mordę walę. To, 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 to jest moje życie, z którego wypierdalać mogę dać ci swój rap. Od, od reszty wara, wara, wara. To, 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 to jest moje życie, z którego wypierdalać mogę dać ci swój rap. Od, od reszty wara, wara, wara. Ból to cena za wszystko co wartościowe, więc pracuj ziomeczku, podnieś do góry głowę. Kiedyś przyjdzie taki dzień, kiedy przeciwności prysną. Przyjdzie taki dzień, kiedy rury umilkną. Znam to nie z filmu, gdy zero możliwości. Przekonałem się, że najszczersi są ludzie prości, w nich zero zazdrości, a chęć do pomocy w potrzebie stanie, gdy kostucha za tobą kroczy. Droga do celu nieraz wysłana kolcami, czy przejdziemy nie kalecząc się, zobaczymy sami. Jesteśmy losu panami, miej oczy otwarte, podążaj do przodu bracie, oby na farcie, kiedy kolejne starcie. To zaciśnij zęby, działaj ziomek, by uniknąć w życiorysie przerwy. Zostawiłem ci na traku już na życie drogowskazy, postępuj zgodnie z nimi, unikniesz zarazy. To, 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 to jest moje życie, z którego wypierdalać mogę dać ci swój rap. Od, od reszty wara, wara, wara. To, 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 to jest moje życie, z którego wypierdalać mogę dać ci swój rap. Od, od reszty wara, wara, wara.